Srinam Vanamali zagra na mridandze. Premananda Kirtan zagra nam na trąbce. Brawa, szanowni państwo. Za chwilę pojawią się kolejni muzycy, a ja jeszcze raz zachęcam, wstańcie państwo z ławek i bawcie się razem z nami w rytm muzyki. Przed Państwem wielkie brawa. Indradyumna Swami zagra na harmonium. Brawa, szanowni państwo, brawa. Przed Państwem również Badahari Das będzie nam przepięknie śpiewał. Proszę o oklaski dla naszych muzyków. Na scenie Festiwalu Indii pojawiają się już przepiękne tancerki, wspaniałe stroje, piękne makijaże. Widzę, że wielu z Państwa również przebrało się w sari, tradycyjny indyjski strój. Proszę, obserwujcie je dokładnie. One są ekspertkami w tańcu. Starajcie się naśladować to, co robią na scenie, a później będziemy rozdawać nagrody.
Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine Namo Vishnu Padaya Krishna Prasaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namine. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna Chaitanya Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Hare Hare. Oh, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Podchodzę do czegoś uczciwie, szczerze, poważnie. Traktuję to jako faktycznie część swojego własnego życia, tak? To takich ludzi, wie pan co, nie jesteśmy osobami, które zaglądają komuś do kieszeni. I osób, które faktycznie przestrzegają czy praktykują krysznaizm na zasadzie przestrzegania zasad, które tutaj są i tak dalej, to tak naprawdę sam Bóg widzi wszystko. Natomiast tak jak mówię, my nie jesteśmy osobami, które zaglądają komuś do kieszeni. Natomiast to, czy ktoś praktykuje wybraną przez siebie religię, mówię tutaj o prawdziwej religii, to wie pan, to można poznać po prostu po owocach, jak Biblia mówi. Natomiast ja mogę panu powiedzieć, ile jest osób, które przyjęły święcenia mniej więcej. To jest na pewno jakieś ponad tam tysiąc osób.
Natomiast bez święceń też można praktykować. To powiem panu, że trudno jest powiedzieć tak naprawdę ile osób, dlatego że cały czas jakby yy, nawet poza, mówiąc brzydko, naszymi wpływami są ludzie, którzy pojawiają się, którzy sami z siebie zaczynają praktykować tą, tą religię. Ja na przykład sam jestem taką osobą, która zaczęła praktykować tą religię w ogóle bez wpływu na mnie jakiegokolwiek innego człowieka z zewnątrz.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna.